Zaczynamy uroczystość z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Za chwilę nastąpi wprowadzenie sztandaru Niepublicznej Szkoły Podstawowej Stowarzyszenia K M K K O S w Kosowie. Nowy poczet sztandarowy tworzą uczniowie klasy siódmej i ósmej. Dowódca Marta Okoniewska, chorąży Wojciech Urban, asysta Kacper Milczarek. Proszę o powstanie. Baczność, poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij. Proszę o zajęcie miejsc. Miarą kultury społeczeństwa jest szacunek okazywany stanowi nauczycielskiemu. Myśl tę wypowiedziała Eliza Orzeszkowa, a ponieważ jest jak najbardziej aktualna, zasługuje dzisiaj na przypomnienie.
W imieniu uczniów naszej szkoły mam zaszczyt powitać na dzisiejszej uroczystości szanowną dyrekcję, nauczycieli, wychowawców, pedagogów oraz wszystkich pracowników naszej szkoły. Bez was nie byłoby tej szkoły, tylko zwyczajny budynek. To dzięki wam codziennie doświadczamy czegoś nowego, zdobywamy wiedzę i poznajemy świat. Uczymy się, jak postępować, jak być dobrym człowiekiem, jak pokonywać własne słabości i osiągać sukcesy. Długa droga jeszcze przed nami, którą pokonujemy małymi kroczkami. Ale to dzięki wam w przyszłości będziemy mogli spełniać swoje marzenia i zdobywać szczyty.
Serdecznie witamy również gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Burmistrza miasta i gminy Mrocza, pana Jarosława Okonka. Wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej w Mroczy, pana Łukasza Piotrowskiego. Krakowskiego, tak, przepraszam. E, prezesa Stowarzyszenia K M K K O S w Kosowie, pana Mateusza Rymaszewskiego. Sołtysa Sołectwo Kosowo reprezentuje dzisiaj pani Malwina Hejman. Gorąco witamy emerytowanych nauczycieli, rodziców i uczniów Niepublicznej Szkoły Podstawowej w Kosowie oraz lokalne media. Szanowni Państwo, zebraliśmy się tutaj, aby jak co roku o tej porze czcić najważniejsze dla nas święto. Święto wiedzy, święto nauki, święto nauczyciela i ucznia. Bez was, kochani nauczyciele i drodzy uczniowie, nie byłoby szkoły. A więc i uroczystego dnia Komisji Edukacji Narodowej. O tym, jak doszło do powstania Święta Edukacji Narodowej, za chwilę przypomni nam Kacper Milczarek. Zapraszamy.
Komisja Edukacji Narodowej to pierwsze w Polsce Ministerstwo Oświaty. Zostało ono utworzone po pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku. W tym roku przypada dwieście pięćdziesiąta rocznica utworzenia komisji. Została ona powołana na wniosek króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Była pierwszą w Polsce i Europie władzą oświatową o charakterze Ministerstwa Oświaty Publicznej. Powstała po rozwiązaniu zakonu jezuitów. Miała przejąć prowadzone przez ten zakon szkoły i opracować zasady programowe nowego systemu szkolnego.
Reforma szkolnictwa miała stanowić ważne ogniwo reformy państwa. Jej celem było wykształcenie pokolenia Polaków, świadomych swych obowiązków obywatelskich, wyposażonych w wiedzę użyteczną, opartych na ówczesnych zdobyczach nauki.
Usłyszymy teraz wiersz nawiązujący w swej treści do dzisiejszej uroczystości w wykonaniu uczniów klasy drugiej Leny Wielgos, Laury Pras, Briana Misiaka i Mili Czyż. Zapraszamy.
Co to Dzień Nauczyciela, każde dziecko wie, lecz poprawnie w kalendarzu inaczej się zwie. Dzień Komisji Edukacji to właściwa nazwa. Powtórz kilka razy, bo jest bardzo ważna.
Swoim świętem obejmuje bardzo wiele ludzi, co naprawdę twej placówce codziennie się trudzi.
Tych, co uczą, tych, co o, zarządzają, ogród wiele mgły, karą i sprzątają.
Mamy jeszcze jeden ważny powód do świętowania. To właśnie w tym roku przypada pierwsza rocznica nadania naszej placówce sztandaru. Nasza cała społeczność szkolna jest dumna z tego ważnego dla nas wydarzenia. Dzień czternastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zapisał się w historii naszej szkoły jako jeden z najważniejszych. Właśnie wtedy nastąpiło oficjalne przekazanie szkole sztandaru. Przyjęcie sztandaru przez szkołę jest zawsze czasem wyjątkowym i szczególnym. W dawnej Polsce sztandary były symbolem ojczyzny i walki o jej niepo-, niepodległość. Obecnie sztandar jest wyrazem umiłowania małej ojczyzny i rzetelnej dla niej pracy. Usłyszymy teraz pieśń patriotyczną z okresu powstania listopadowego. Cześć polskiej ziemi, cześć! W wykonaniu uczniów klasy siódmej, a z makami zatańczą uczennice klasy trzeciej. Zapraszamy.